Dobra, jesteśmy z, pow- jesteśmy z powrotem. Aha, a propos mojego własnego show. Nie wiem, czy będzie, gdyż nie mam... Po prostu jakoś nie mam do tego pomysłów na storyline i inne. Kręcą mnie tylko w grach wrestlingowych Season Mode. Nie, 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 nie. Nie wykonasz mi tego. Nie, nie. Czyżby to był Military Press? Military Press. Military Press. Nie. O, połączony z jakąś akcją. O, ale teraz osłabienie pleców Shawna Michaelsa na ten metalowy, żelazny stage. Goldberg, czemu ty nie bierzesz żadnych rzeczy spod ringu? Przecież to jest no D Q match. Kurde! To menda. A, nieudany clothesline. Kurczę, nie, nie w sędzie. Kurde. A, nieudany spear od Goldberga i nieudany, nieudany clothesline od Goldberga. Od Goldberga. Gold, Goldberg teraz w niebezpieczeństwie. Goldberg! Łokieć od Goldberga i ale cios od, Goldberg, od Goldberg. Goldberg teraz uderza. Ale Shawn Michaels, Shawn Michaels. I co wykonuje Goldberg? Goldberg! German suplex, taki, taki jakiś zmodyfikowany. Ale sędzia leży znokautowany. Nie wiadomo, co się dzieje ze sędzią. Goldberg wyszedł poza ring i co Goldberg weźmie? Stół! Ale Shawn Michaels przejmuje ten stół i uderzenie stołem w Goldberga. O, ładnie teraz Shawn Michaels położył Goldberga na stół i Shawn Michaels, ja wiem, co ty chcesz zrobić. I what the fuck? Nie, nie! I elbow drop na stół, na którym był położony Goldberg. To jest właśnie no D Q match. To jest właśnie Raw. To jest właśnie cały Shawn Michaels, mistrz interkontynentalny. I dropkick nieudany. Za wcześnie go wykonał, ale nie, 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 nie. Chyba nie chcę mu. Teraz tam Shawn Michaels obkopuje Goldberga, ale co on? O, cios w podbródek. Ale teraz Shawn Michaels uderzył Goldberga ciosem. Też w podbródek. Ale teraz obija Goldberga.
O, nie, nieudany. Jest udany. I D D T na krzesełko. Goldberg cały już osłabiony. I po raz kolejny uderzenie krzesełkiem w klatkę piersiową Goldberga. I nie, jest! I wow! Po raz kolejny chair shot od Shawna Michaels, od Shawna Michaelsa dla Goldberga. O tak, tak. Po raz kolejny ten sam cios i o! A czyżby, czyżbyśmy mieli zobaczyć tego samego mistrza interkontynentalnego Shawna Michaelsa? O tak, po raz kolejny ta sama akcja. O tak. Goldberg w tarapatach. Goldberg może doznać kontuzji po tej jakże ciężkiej walce. I po raz kolejny to samo. No nie, naprawdę, Shawn Michaels oszalał, obija krzesełkiem Goldberga. Że w ogóle Goldberg miał odwagę stanąć w ringu z samym mistrzem interkontynentalnym Shawnem Michaelsem. I pora, ale tym razem normalny chair shot. No nie, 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 nie. I po raz kolejny Goldberg. Goldberg, ty już prawie. Ty już prawie po prostu leżysz, już leżysz i kwiczysz. Shawn Michaels cię niszczy. No i po raz kolejny. Nie. I co, co? I D D T na krzesełko. O nie, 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 nie. To na pewno nie będzie Sweet Chin Music. Nie, to nie jest Sweet. Sweet. Chin Music. Od Shawna Michaelsa i Sweet Chin Music dla Goldberga. I Sweet Chin Music dla Goldberga od Shawna Michaelsa. Goldberg zniszczony po tym Sweet Chin Musicu od Heartbreak Kida H B K Shawna Michaelsa. Nie, nie, nie. To jest po raz kolejny Sweet Chin Music dla Goldberga. Sweet. Sweet. Chin Music by Shawn Michaels. I po raz kolejny Sweet Chin Music dla Goldberga od Shawna Michaelsa. Shawn Michaels będzie nadal mistrzem interkontynentalnym i no przypinaj go. I przypięty Goldberg. One, two, three. I Shawn Michaels nadal mistrzem interkontynentalnym. A zatauntujmy.
Dobra. Tak. Czy Shawn Michaels za chwilę założy swój pas interkontynentalny na swe biodra? Tak, ten pas interkontynentalny lśni na biodrach Shawna Michaelsa. A ja się już z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do następnego odcinka. Jesteśmy nadal mistrzem interkontynentalnym. Na razie.